Był pierwszego września. Na pewno wszyscy pamiętali o tym. Wczoraj też zaczęła się jesień pierwszego września, podobno geograficzna jesień. I skoro jest jesień, to za chwilę będzie zima. No nie chcę was straszyć, ale przyjdzie. I dlatego dzisiaj postanowiłem opowiedzieć wam o sportach zimowych. Otóż jeden z takich sportów zimowych nazywa się curling. Jest, polega on na rzucaniu kamieniami po, po zamarzniętym jeziorze. Zrodził się podobno w Szkocji jeszcze w późnym średniowieczu, rzucali do celu kamykami, a współczesny curling rozwija się no, na całym świecie. Ten kamień jest ściśle określony, waży czterdzieści cztery funty, czyli prawie dwadzieścia kilogramów i rzuca się tym kamieniem, popycha się go po bieżni, która, która ma ile yardów? sto pięćdziesiąt stóp ma, i, czyli prawie pięćdziesiąt metrów. I chodzi o to, żeby trafić do domu, czyli do takiego kręgu. Cztery osoby są w drużynie i są wśród nich tacy, którzy miotają tymi kamieniami. No jest ten, który tam jest celowniczy, żeby dobrze wycelować do tego domu, i są też szczotkarze. Szczotkarze. No i, i, i każdy ma osiem kamieni. Kto trafi do tego domu, ten najwięcej, to, ten, ten zdobywa największą ilość punktu i wygrywa. I otóż dzisiaj chciałem powiedzieć, no nie tylko o tym kamieniu dwudziestokilogramowym, pieszczotliwie nazywanym czajnikiem ze względu na charakterystyczny jego wygląd, ale o tych szczotkarzach. Ta szczotka wytwarzana jest tradycyjnie z kukurydzy, z tych, z tych, tych końcóweczek kukurydzy ostrych. I szczotka służy do tego, żeby nie roztopić lód, tylko lekko go podgrzać. Wtedy kamień leci szybciej i można również kierować w jakimś stopniu jego trajektorią. I otóż dlaczego wam to dzisiaj <laughs> szczegółowo opisuję? Dlatego, że w, w pedagogice często określa się wychowanie dzieci kolejnego pokolenia właśnie mianem takiej curlingowego wychowania. No na, na tym obrazeczku widzimy, jak dwóch panów pracowicie szczotkuje, żeby ten kamyczek, czyli to dziecko, dotarło do celu. No i na wszelkie sposoby y, szczotkujemy ten, ten lód, ułatwiamy dzieciom dotarcie do domu, do celu. No, stąd się pewnie zrodziło No niezbyt przychylne określenie mamin synek, ale możemy też powiedzieć tacin córeczka, no nie ma takiego słowa, ale na pewno w przyrodzie istnieje. No i na wszelkie sposoby pomagamy naszemu dziecku, żeby założył szalik, żeby mu zrobić kanapki, żeby nie stresował się, żeby nie poddawany był no, jakimś napięciom, trzeba mu lekcje nawet odrobić. No wszystko, wszystko dla mojego syna, dla mojej córeczki, czyli karlingowanie naszych dzieci. No, czym to się kończy, to świetnie wiemy, ale mimo wszystko karlingujemy te dzieci bardzo często i na różne sposoby. No, co się potem z tymi dziećmi w wieku dorosłym dzieje, to <laughs> możemy to obserwować. Niektórzy mówią, że ta ilość singli, no sam jestem takim przykładem takiego singla, więc wam nie ubliżam, <laughs> jest podobno w Polsce siedem milionów singli. No, no bo jak się ożenić? Rodzina to jest odpowiedzialność, to trzeba w nocy stawać do dziecka, tam jakieś pieniądze przynieść co miesiąc. No więc najlepiej żyć w pojedynkę, no. I najlepiej przy mamusi, no bo paśnik zawsze jest gotowy i na czas. A poza tym nikt, żadna kobieta nie dorówna mojej mamie. Żaden mężczyzna nie dorówna <laughs> mojemu tacie. No i stąd, no oczywiście jest wiele przyczyn y, takiej sytuacji społecznej, ale, ale myślę, że to karlingowe takie właśnie miotełkowanie tego dziecka, jak rośnie, no du, duży wpływ ma na, na tę sytuację, choćby nawet potem no, rozwodów jest. Słuchajcie, trzecia część, y, trzecia część, co trzecie małżeństwo się rozpada. No, jest to oczywiście od wielu, wielu innych przyczyn zależne, ale sobie tu jest dużo ślubów, więc sobie czasami tak nieparzysty rytm. Działa, działa, nie działa, tak dyryguję sobie, myślę. No to jest bolesne, nie powinienem tak robić, ale, no, ale no statystycznie tak na to wychodzi. No. Szczególnie w wieku trzydzieści trzydzieści dziewięć to jest no po prostu no, no coraz bardziej powszechne i dramatyczne. I jeden z elementów, który powoduje, jest to karlingowanie dzieci, potem następuje karlingowanie społeczeństwa. Jak się karlinguje społeczeństwo? Na przykład socjal, z którego cywilizacja zachodnia jest dumna i Europa, no oczywiście, że można pomóc starszym osobom, biednym, bez dzieciakom bez rodziców, ale powiem szczerze, że im starszy jestem, tym z większą zazdrością spoglądam na kraje muzułmańskie, gdzie nie ma domów starców, domu dziecka, jest po prostu powszechny w świadomości obowiązek, to wewnętrzne, Taka dyspozycja, że trzeba przyjąć dziecko, które nie ma rodziców. Trzeba starszą osobę wychowywać i, i znaczy wychowywać, no, no być z nią do końca ich dni, chociaż czasami to jest bardzo wymagające i trudne. I tego karlingowania społeczeństwa mamy już na różne sposoby, że karlingujemy, mówimy tak jest, za darmo jest szkoła, za darmo skarlingujemy tam lecznictwo, co tam jeszcze jest za darmo, podpowiedzcie. Internet jest za darmo, no, no, czternasta pensja teraz mam dostać i czekam, nie mogę się doczekać, słuchajcie, kupię ciastka, jeszcze, jeszcze się może z wami podzielę, słuchajcie, czternastką. No i mówimy, że to jest za darmo. Nic w przyrodzie nie jest za darmo. Za wszystko, wszystko ma jakąś wartość. Jeśli ja za to nie zapłacę, to ktoś inny musi za to zapłacić. I dlatego warto wychowywać ten takim już wręcz banalnym słowem jest ten spór między rybką a, a wędką. Czy kupić dziecku rybkę kolejną, jakiś komputer, <laughs> jakiegoś tam iPhone'a, czy mu wędkę kupić, wychowywać go do samodzielności, wychowywać go dojrzałości pod każdym, każdym względem. I wreszcie przejdźmy do, już ostatnie, bo dzisiaj nie będę was zanudzał, a jeszcze religijność, karlingowanie katolików w kościele i chrześcijan katolików. No, jak karlingujemy? No, że to wszystko y, y, przygotuje tam do komunii, do czegoś tam na katechezie księ, księżul, księżulkowie i siostry zakonne. No oczywiście, że, że tak się dzieje najczęściej, ale, ale powiedzmy sobie szczerze, to jest zadanie rodziców, to jest zadanie najbliższej rodziny. I na naszych oczach ta katecheza tych księżulków, tych sióstr, no przecież widać gołym okiem, w, szczególnie w Warszawie, w dużych miastach, jak ona się no, kompromituje, jak ona nic nie znaczy. I w związku z tym to karlingowanie wydaje mi się, że jest szczytem tego wychowania dojrzałości chrześcijańskiej. Jest pierwsza komunia święta, trzecia klasa, chyba dziesięć lat. Wiem wszystko, nawet, nawet dzieci potrafią odpowiedzieć na takie pytania, co ja nie jestem w stanie udzielić odpowiedzi, a potem już jest zjazd. No i tymczasem jak wychować do tego, żeby... Y, no tak jest też i w świecie religii, że im głębiej w las, tym więcej drzew, tym więcej pojawia się problemów i to ja staram się unikać tych wielkich słów jak odpowiedzialność czy krzyż, ale na to wychodzi, że trzeba podjąć ten, ten wysiłek i to karlingowanie dzieci, społeczeństwa, chrześcijan, to jest po prostu, no widzimy, z czym to się Jak, karlingo, jak święty Piotr karlinguje Pana Jezusa, który idzie do Jerozolimy, żeby tam umrzeć. Panie, niech cię Bóg broni. Nigdy w życiu, Jezusie, nie idź do Jerozolimy. To nigdy nie przyjdzie na ciebie. I co odpowiada Jezus do Piotra, Szymona Piotra, najważniejszego, tu jego obraz wisi. Zejdź mi z oczu, szatanie. Czy do najgorszych tam zbrodniarzy, tak Pan Jezus powiedział? Zejdź mi z oczu, szatanie. Jesteś mi zawadą, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Czyli chcesz mnie skarlingować, ochronić, może masz szlachetne zamiary, ale ja muszę wypełnić Boży plan. Muszę dojść do Jerozolimy i każdy z nas, chrześcijan, też musi dojść do Jerozolimy. I tak jeszcze, może to nie na temat, ale jak sobie dzisiaj czytałem tę Ewangelię, może ktoś pamięta, jest taka y, piosenka karlingowców, y, nasz tatuś, to Hanusia, moja siostra siedzi, y, to, to miał te płyty Mazowsza i Śląska i, i adapter sterofi-, stereofoniczny z jedną kolumną y, pod tytułem Bambino i tam puszczał Karliczku, Karliczku, co tam niesiesz w koszyczku? Może pamiętacie taką piosenkę? Ja w koszyczku mam, mam w koszyczku po parze, coś tam, go, gołąbków po parze. I słuchajcie, no taka piosenka, tak sobie pomyślałem, dla karlingowców może dobra, no o, o karlingu polskim, no tak mi się wydaje. I słuchajcie, co się działo w zeszłym tygodniu tutaj na plebanii, tu nieopodal, u proboszcza. Zamówiłem siedem metrów sześciennych y, kontener y, w firmie Byś. I słuchajcie, i zabrakło miejsca, kiedy porządkowałem dom. Czyli ten ubogi kapłan, miejscowy proboszcz nie mógł się zmieścić z tymi śmieciami swojego życia w siedmiu metrach sześciennych. No, to cóż dopiero powiedzieć o rodzinach, które mają dzieci i tak dalej. No i jak ja mam dojść do Jerozolimy, jeśli ja mam na grzbiecie jeszcze siedem metrów sześciennych śmieci? No, no wreszcie się udało, jeszcze muszę oczywiście zamówić no, drugi kontener, żeby resztkę śmieci wynieść. Ale no tak wygląda, tak wygląda życie moje i tym się z wami dzielę. I dlatego chciałbym bardzo, żebyśmy mieli tylko to, co jest nieodzowne, co jest potrzebne, tak jak ci co roku wspomniani mnisi tynieccy, którzy co w każdym wielkim poście wyrzucają wszystko ze swoich, ze swoich tych, tych pokojów, tych I wnoszą tylko to, co potrzebne, i potem się okazuje, że tych bibelotów nagromadzonych przez rok jest nieprawdopodobnie duża ilość. Chciałbym bardzo, żebyśmy sobie właśnie zlekczy, no, no, no trochę lżej, żeby nam było. Chciałbym bardzo, żebyśmy nie karlingowali dzieci, nie karlingowali społeczeństwa, nie karlingował proboszcz swoich parafian albo w domu tych chrześcijan biednych, że, że, że tak, nie tam, jak to się, życzę ci, jak to się mówi, no wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia i radości, pomyślności, moc prezentów, mało gości. No, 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 no ta pomyślność, powiem szczerze, brzmi szlachetnie i pięknie, ale boję się, że ona właśnie zalicza się do tego myślenia, szlachetnego myślenia świętego Piotra. Po, po naszej myśli, a tymczasem Ewangelia mówi nie po naszej myśli, ale po myśli Bożej, po myśli Jezusa Chrystusa, który mówi tak: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Amen. Wyznajmy wiarę.